G. Sessegnon. For G! He's round the goalkeeper, he's done it! Absolutely incredible!
Sunderland to jeden z bardziej zasłużonych angielskich klubów. Po mistrzostwo kraju sięgał sześciokrotnie, choć wszystkie tytuły zdobył jeszcze w czasach przedwojennych. W najwyższej klasie rozgrywkowej z kolei spędził osiemdziesiąt sześć sezonów i obecnie zajmuje dziesiąte miejsce w tabeli wszechczasów. W ostatnich latach przechodzą jednak bardzo trudny okres i to tej najnowszej historii przyjrzyjmy się w dzisiejszym Futbolu bez cenzury. Zapraszam. Zanim przejdziemy do głównego wątku, krótka informacja. Wczoraj na grupie facebookowej Nie grasz, nie wygrasz, link znajdziecie w pierwszej linii opisu, wystartował konkurs, w którym do wygrania jest wymarzona koszulka piłkarska, więc wszelkie szczegóły znajdziecie po wejściu. Na przykład możecie wygrać koszulkę Leo Messiego Paris Saint-Germain bądź Manchester United, Realu Barcelony, Liverpoolu i tak dalej. Po prostu to, co sobie zażyczycie, znajdziecie szczegóły, tak jak już powiedziałem, w opisie, a my przechodzimy teraz do głównego wątku. Zapraszam, futbol bez cenzury. Freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych i cashback do sześciu stówek? Tak, to możliwe.
Polska górą!
Odbierz prezent od sponsora kanału, rejestrując się z kodem FOOTBREAK na stronie BETFAN. Link w opisie.
On the river where they used to build the boats, by the harbor wall, the place you love the most. I can see you there alone, but are you alone? I'll be there soon. All your life you.
W ciągu dekady pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym i dwa tysiące szóstym rokiem Sunderland trzy razy spadał z Premier League. Jednak w każdym przypadku tylko na jeden lub dwa sezony. Po powrocie do elity w dwa tysiące siódmym roku zagościł w niej już na dłużej, a dokładniej na dziesięć lat. W międzyczasie potrafili zakończyć sezon dwa tysiące dziesięć jedenaście na dziesiątym miejscu oraz w roku dwa tysiące czternastym dotrzeć do finału Pucharu Ligi, w którym jednak musieli uznać wyższość Manchesteru City. Większość z tych dziewięciu sezonów była jednak balansowaniem na krawędzi spadku. Jest coś takiego w Sunderlandzie w jego rdzeniu. Ciężko to opisać, ale to styl bycia, coś tkwiącego głęboko, co sprawia, że trudno jest wydobyć z niego cały potencjał.
Making you proud, proud.
We've got a typical spring day. Forecast was right, sunshine and showers in the northeast of England.
Wielki wpływ na ostatnie lata w Sunderlandzie miał Amerykanin Ellis Short. Biznesmen przejął kontrolę nad klubem w dwa tysiące ósmym roku. Zatrzymał on wówczas pracującego w roli prezesa byłego gracza Sunderlandu Nialla Quinna, który znał klub od podszewki. Początki tej współpracy mogły budzić u kibiców Czarnych Kotów optymizm. Gdy właściciel zwolnił Quinna, to wyniki wyraźnie się pogorszyły. Ze stu dziewięćdziesięciu meczów rozegranych za kadencji tego prezesa, Sunderland wygrał ponad trzydzieści procent. Podczas takiej samej liczby spotkań po jego odejściu ledwie dwadzieścia jeden. Problem Shorta był podobny do wielu innych bogatych właścicieli. Nie szczędził grosza na transfery, z których wiele okazywało się fatalnymi inwestycjami. Choć najdroższy zakup to jak na realia Premier League skromne dwadzieścia milionów euro, to jednak jest on przykładem takiej pomyłki transferowej. Trudno zresztą uznać Gabończyka Didiera Ndonga za kogoś wartego miana największego transferu Sunderlandu. Nie brakowało też nieudanych zakupów na kwoty powyżej dziesięciu milionów, z czego uzbierałaby się już suma pozwalająca na naprawdę ciekawe wzmocnienia. Pieniądze przepuszczano też na odprawy ciągle zwalnianych trenerów, ale także klub stracił aż siedemset pięćdziesiąt tysięcy funtów, które musiał wypłacić dyrektor technicznej Margaret Byrne, zwolnionej za niezrozumiałe uchylenie zawieszenia Adama Johnsona po tym, gdy zawodnik oficjalnie przyznał się do stawianych mu przez policję zarzutów kontaktów cielesnych z nieletnią. Ruchy na rynku transferowym bywały absurdalne. Przykładem było wypożyczenie Rickiego Alvareza, w którego umowę zawarto klauzulę obligatoryjnego wykupu, która zależała od utrzymania w Premier League, a nie od postawy samego zawodnika. Choć Argentyńczyk zupełnie nie sprawdził się na Stadium of Light, to klub pozostał w lidze, zapłacił Interowi dziewięć i prawie pół miliona funtów, a pół roku później rozwiązał kontrakt z piłkarzem, który po wykupieniu nie zagrał w Sunderlandzie nawet minuty. Wszystkie te błędy personalne i finansowe zaowocowały ostatecznie spadkiem z Premier League w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy menedżerem był znany z prowadzenia Evertonu i Manchesteru United David Moyes.
We're looking at fans of all ages, of old and young, and the children, many of the children at the game today have never known Sunderland outside of the Premier League. Explain to us, Robbie Mustoe, in that area of the country, What this now means, what the ramifications.
Fani liczyli oczywiście na błyskawiczny powrót do elity. Nie brakowało jednak także pesymistów, czy może raczej realistów, którzy dostrzegali, że klub żegna się z Premier League, mając sto dziesięć milionów funtów długu, a zyski w Championship są nieporównywalnie mniejsze. Już wówczas zresztą Moyes żalił się w mediach, że nie otrzymał od właściciela odpowiedniego wsparcia na rynku transferowym. Sam Ellis Short, choć było to dla kibiców marnym pocieszeniem, przyznawał się do błędów. Przyjmuję do wiadomości, że podczas moich pomyłek właścicielskich popełniono błędy, szczególnie w obszarze rekrutacji graczy i teraz płacimy za to cenę. Musimy poprawiać się zarówno na boisku, jak i poza nim. Szybko po spadku uwidoczniły się kłopoty finansowe. Skończyło się wydawanie na piłkarzy kilkunastomilionowych kwot. Nowy menedżer Simon Grayson otrzymał na wzmocnienia przed startem Championship ledwie ponad milion funtów. Mimo to wiara w sukces w klubie była tak wielka, że kręcony w sezonie po spadku przez Netflix serial dokumentalny Sunderland Till I Die zapowiadano jako obraz triumfalnego powrotu do Premier League. Widzowie mogli jednak oglądać ludzi walczących z coraz większą rozpaczą o poprawę losu klubu oraz kibiców, którzy z meczu na mecz byli coraz bardziej rozgoryczeni i wściekli.
Believe in what we do as a club? Absolutely not.
This club recently went twelve months without winning a single game here.
Zimą sytuacja klubu była już fatalna. Ratować ją miał nowy trener, Coleman. Jeśli liczył na większy budżet transferowy od poprzednika, to mocno się przeliczył, bo nie otrzymał zupełnie nic. Sam menedżer stwierdził wówczas, że jedyną nadzieją dla klubu jest jego sprzedaż. Zdanie to bez wątpienia podzielali fani, którzy wieszali na meczach transparenty o treści Short Out, a nawet wystosowali petycję o odejście Amerykanina, pod którą zebrali w ciągu doby ponad sześć tysięcy podpisów. Napisali w niej, że klub ma nieobecnego właściciela, który w ogóle nie jest dumny z zarządzania bogatą tradycją Sunderlandu. Kibice przekazali też, że wręcz żądają, by Short znalazł renomowanego kupca dla klubu. Wymowne były słowa jednego z fanów, Alana Hadika, który powiedział: Klub już nie jest tym Sunderlandem, którego kochałem i wspierałem przez ponad pięćdziesiąt lat. Wszystkie te działania sprawiły, że Sunderland nie tylko nie włączył się do walki o Premier League, ale nawet spadł na trzeci poziom rozgrywek, dopiero drugi raz w swojej wówczas niemal stuczterdziestoletniej historii. To pogłębiało jeszcze bardziej problemy finansowe. Symbolem tych kłopotów, a także przepłacania zawodników stał się Jack Rodwell. Byłego gracza Evertonu i Manchesteru City chciano się pozbyć, ale ten nie zgadzał się na rozwiązanie korzystnej dla niego umowy. Piłkarz w ogóle więc nie grał, ale jednocześnie inkasował nadal po spadku czterdzieści tysięcy funtów tygodniowo.
Dla porównania średnia płaca w League One wynosi od tysiąca siedmiuset do dwóch i pół tysiąca funtów. Wszystkie zyski ze sprzedaży piłkarzy, praw telewizyjnych czy też tak zwane spadochronowe służyły jedynie łataniu ogromnego zadłużenia. To była seria absurdalnych nominacji, krótkoterminowość i rozpaczliwie kiepska rekrutacja. Podsumował feralne dwa sezony spadkowe jeden z wiernych kibiców klubu. Rządy Ellisa Shorta to praktycznie wyrzucanie pieniędzy w błoto. Za jego kadencji sprowadzono do klubu około siedemdziesięciu piłkarzy, z zyskiem sprzedając zaledwie trzech. Po spadku do League One Amerykanin zdecydował się sprzedać klub, a jego nowym właścicielem został Stuart Donald, który jednak od początku szukał lepszego kupca na Sunderland. Wszystko miało służyć temu, by błyskawicznie powrócić choćby do Championship. Skończyło się jednak na porażce w finale playoffów z Charlton Athletic. Jeszcze gorszy był sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, gdy klub zakończył rozgrywki na ósmym miejscu, najgorszym w całej swojej historii. Wówczas jednak dla kibiców działo się coś ważniejszego od wyników. Znalazł się chętny na kupno Sunderlandu. Na czele grupy właścicielskiej stanął i formalnie nowym właścicielem został zaledwie dwudziestodwuletni francuski miliarder szwajcarskiego pochodzenia, Cyril Louis Dreyfus. Młody biznesmen jest spadkobiercą ojca, Roberta Louis Dreyfusa, który był dyrektorem generalnym firmy Adidas i właścicielem Olympique Marsylia. Nowy właściciel od początku podkreślał, że związanie się z tak bogatą tradycją jest dla niego zaszczytem i zapewnił, że chce uczynić z Sunderlandu nowoczesny klub z drużyną, na którą patrzeć będzie się z przyjemnością. Wyraził także wiarę, że uda mu się wkrótce przywrócić Premier League na Stadium of Light. W pierwszym sezonie z nowym właścicielem Sunderland poprawił się o cztery pozycje i aż osiemnaście punktów. Zwyciężył także w rozgrywkach E F L Trophy, puchar dla zespołów z League One i League Two. Zabrakło jednak najważniejszego – awansu do Championship. Znów marzenia fanów Sunderlandu przekreśliły playoffy. Tym razem już na etapie półfinału z Lincoln City.
Referee says that's enough. And Michael Appleton completes a magnificent job and takes Lincoln City to Wembley.
Louis Dreyfus nie ukrywał rozczarowania porażką, choć nie miał pretensji do zawodników. Wyraził też wiarę, że klub zmierza na właściwe tory. Po ciężkich latach kibice Sunderlandu mogą wypatrywać przyszłości z optymizmem. Jak dotąd są wreszcie zadowoleni z nowego właściciela. Obok Ipswich Town Sunderland jest głównym faworytem do bezpośredniego awansu do Championship. I oby tak właśnie było. Dziesiąty zespół w tabeli wszechczasów angielskiej ekstraklasy ze stuczterdziestodwuletnią już historią i rzeszą wiernych fanów nie zasługuje na to, by grać na trzecim poziomie ligowym.
A waszym zdaniem co spowodowało, że Sunderland gra dzisiaj w League One, a nie w Premier League, gdzie z pewnością, jak wielu by stwierdziło, jest jego miejsce? Odsyłam gorąco do sekcji komentarzy. Zachęcam do podzielenia się waszymi opiniami i do kulturalnej dyskusji. Przypominam o konkursie, o którym słyszeliście na początku materiału. Wbijajcie na grupę Nie grasz, nie wygrasz, tam znajdziecie wszelkie szczegóły. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Ja wam więcej czasu nie zabieram. Trzymajcie się i do usłyszenia.